Zaraz zrobi się kontrowersyjnie.
Zrobi się kontrowersyjnie.
To jest taka nudna, taka oczywista opinia.
Reżyseria. Oczywiście, bo to jest <laughs> najgorszy film. Jako stary Batman.
Jako stary Batman?
No starszy.
Starszy?
Niż w innych filmach.
Niż w innych filmach. Producenci lodów lubią to.
Niemniej
Słuchajcie, Batman na noże, prosta sprawa.
będziemy rozmawiać o najbardziej przecenionym, niedocenionym, najlepszym i najgorszym filmie z serii Batman.
Nie będziemy rozmawiać, tylko się kłócić.
Haha, zapraszamy.
Zaczynamy. Dobra, bez owijania w bawełnę. Nawet w czarną bawełnę.
Najgorszy? Jak Batman.
Jak Batman. Najgorszy. Go.
Najgorszy. Najgorszy dla mnie jest film Batman i Robin z George'em Clooneyem, reżyseria.
To jest taka nudna, taka oczywista opinia.
Oczywiście, bo to jest <laughs> najgorszy film. To jest film, który... Ja rozumiem, że miał być kiczowaty, że miał być kampowy, że miał nawiązywać do starych filmów z Adamem Westem, ale tego kiczu i tego stężenia absurdów jest dla mnie za dużo. Zęby mnie bolały oglądając to. Doceniam George'a Clooney'a jako Bruce'a Wayne'a, natomiast jako Batman był no nietrafiony.
A one-linery Arnolda Schwarzeneggera?
Zabawne, ale nie w taki sposób, jak myślimy.
Let's kick some ice.
Tyle pięknych sucharów o lodzie. Gdzie, w jakim innym miejscu na świecie znajdziecie naraz tyle wspaniałych sucharów o lodzie?
No tylko w tym filmie.
Cool party.
Niemniej.
Producenci lodów lubią to.
<laughs> A twój najgorszy?
No ja też nie będę szczególnie oryginalny. Batman v Superman Świt Sprawiedliwości to jest najgorszy film o Batmanie i najgorszy film z Batmanem.
Nie będę się z tobą kłócić.
Zresztą to już było śmieszne na etapie castingu. Jak ogłoszono, że Ben Affleck zagra Batmana, to trudno było mi uwierzyć w to, że to jest prawda. Chociaż co ciekawe, koniec końców Ben Affleck jako Batman jest jedną z lepszych rzeczy w tym filmie.
Jako stary Batman.
Jako stary Batman?
No starszy.
Starszy?
Niż w innych filmach.
Niż w innych filmach. Na pewno ma tam najlepszy kostium. Moim zdaniem to jest najlepszy ekranowy kostium Batmana.
Masz mówić o najgorszych rzeczach.
Tak. Zanim człowiek skrytykuje, musi najpierw pochwalić, żeby nie było.
Okej.
Affleck może być, kostium jest super, poza tym nic więcej. To jest taka wizja Batmana, jaką kochają nastoletni chłopcy. Batman musi mieć zaciśnięte zęby, musi padać deszcz i musi być smutno. I niestety to jest efekt złego wpływu Franka Millera na postać Batmana. Taka bardzo jednoznaczna, bardzo, bardzo ponura wizja Batmana, który jest właśnie smutny, właśnie moknie w deszczu, bije ludzi, branduje kryminalistów, żeby w więzieniu można było ich jeszcze bardziej zabijać. Jedzie Batmobilem, rozwala całe miasto.
Nie lubimy.
Nie o takiego Batmana walczyliśmy. Wiadomo, są jeszcze wszystkie rzeczy poza Batmanowe w tym filmie. Scena z imieniem Marta,
No tak, to jest smutne.
Jesse Eisenberg jako Lex Luthor, długo by wymieniać.
Tak. Tak, to jest smutny film. Przechodzimy dalej.
Najbardziej niedoceniony film o Batmanie.
Najbardziej niedoceniony film o Batmanie, Powrót Batmana. I możecie być zaskoczeni, bo jakby przecież jasne, Tim Burton, przecież wszyscy kochają Catwoman, Michelle Pfeiffer, Danny DeVito jako Pingwin, Michael Keaton, ale wydaje mi się, że ten film się dosyć gubi w tym natłoku filmów o Batmanie, że wszyscy pamiętamy pierwszego Batmana, no bo to był pierwszy Batman, Jokera, Jacka Nicholsona i że to jest ten film, jak myślimy o Timie Burtonie i jego filmach.
Natomiast moim zdaniem ten film jest dużo ciekawszy, mroczniejszy i w
Mroczniejszy znaczy lepszy, wiadomo.
<laughs> gruncie rzeczy Batman nawet nie jest główną postacią, tylko Pingwin jest głównym bohaterem. Jest też wzruszający troszeczkę, jest wątek romansowy, który mi się dosyć podoba.
Jest też bardzo napalony.
No i Michelle Pfeiffer, która skradła nie tylko moje serce, ale też większości ludzi.
Meow.
To jest taki dziwny film o Batmanie, który nie jest filmem o Batmanie, tylko filmem z Batmanem.
Tak. Tak.
W zasadzie film Tima Burtona, w którym przypadkiem znalazł się Batman.
Tak, ale cała ta scenografia, całe Gotham City to jest po prostu no, wspaniałe.
To nie jest wada.
Tim Burton jakby w sile swojej kreatywności.
I to jest też piękny film świąteczny.
Tak.
Dobra, to teraz ja. Najbardziej niedoceniany film o Batmanie. Słuchajcie, cofnijmy wskazówki zegara aż do roku 1966. Batman 66, znany też jako Batman zbawia świat, czyli film z Adamem Westem jako Batmanem, Burtem Wardem jako Robinem.
No,
Adam West ma oczywiście dzisiaj złą prasę, wszyscy się z niego śmieją.
nie wiem dlaczego.
Natomiast trzeba sobie uświadomić, że Adam West był świadom, co robi.
Kochać Adama Westa.
Znaczy, okej, on gra Batmana absolutnie poważnie, on gra go tak, jakby to był Hamlet, co czyni z niego swoistego prekursora Leslie'ego Nielsena w serii Naga Broń.
Tak. To jest prawda. To jest prawda. To jest film, który nie należy traktować poważnie.
Nie.
To jest film z przymrużeniem oka, komediowy, w sumie skierowany dla dzieci.
I to jest dowód na taką wszechstronność wspaniałą Batmana, że Batman może być zarazem mroczny, szczerzyć zęby i moknąć w deszczu, ale może też się dobrze bawić. I to jest tyle perełek komediowych. No scena ze sprayem na rekiny, czy scena z wielką bombą, którą Adam West nosi i nie wie, gdzie mają wyrzucić, bo tu są zakonnice, to jest matka z dziećmi, a tu są kaczuszki. To jest scena, którą Christopher Nolan próbował potem powtórzyć w Mroczny Rycerz powstaje z bombą na sznurku, ale niestety tam to już nie wyszło.
Tak, nie wyszło. Tam to nie wyszło.
No Adam West jako Batman super. To jest po prostu psychodeliczne szaleństwo z lat 60. Film, który powinien być dużo bardziej ceniony niż jest.
To prawda.
Zaraz zrobi się kontrowersyjnie.
Zrobi się kontrowersyjnie. Najbardziej przeceniony film dla mnie to jest Dark Knight Rises, czyli Bomba na sznurku.
Czyli bomba na sznurku.
<laughs> Ja wiem, że Christopher Nolan jest ulubieńcem wszystkich i jest też moim ulubieńcem, ale tutaj troszeczkę było za dużo Nolana w Nolanie. Trochę za bardzo to było patetyczne, trochę za dużo tematów Christopher Nolan próbował upchać do tego filmu. Gubią się bohaterowie, gubi się akcja, nie wiadomo trochę o co chodzi.
Tom Hardy ma swój głos.
Tom Hardy ma głos, jedynie Anne Hathaway jako Catwoman zbawia świat.
To prawda.
Jest to film, którym najlepiej zapomnieć, a nie celebrować. I szkoda, że ta trylogia, która skądinąd bardzo dobrze się zaczęła, skończyła na takiej niskiej nucie.
No to ja mam być może nawet bardziej kontrowersyjną propozycję, ale rzecz rozchodzi się o definicję słowa przeceniony.
No.
Ja wskażę film bardzo dobry, natomiast nie tak dobry, jak się o nim mówi, bo to jest film, który często się wskazuje jako najlepszy film o Batmanie i no, nie mogę się z tym zgodzić. Mówię oczywiście o filmie, oczywiście, <laughs> nie oczywiście, mówię o filmie Batman Mask of the Phantasm, po polsku znanym nie wiedzieć czemu jako Batman Maska Batmana, żeby było bardziej skomplikowane. To jest oczywiście film, który wyrósł z serialu animowanego, rewelacyjnego zresztą, jak najbardziej.
Rewelacyjnego.
I to jest fajny film, to jest film, w którym jak rzadko w którym filmie o Batmanie udaje się wygrać balans między Bruce'em Wayne'em a Batmanem. Pokazuje się Batmana jako postać tragiczną. Tam też dużo jest fajnych stylistycznych nawiązań do kina lat 30., 40., do Obywatela Kane'a, do filmów Billy'ego Wildera. Ale koniec końców to jest film bardzo mało kinowy. To jest jednak bardzo telewizyjny film, również w jakości animacji. To nie wygląda jak super filmy anime z tego na przykład okresu. To wygląda bardzo tak stworzone dla małego, kwadratowego ekranu telewizyjnego.
Pudełka.
Co więcej, był cały szereg dużo lepszych odcinków serialu, tak mi się wydaje. Odcinek Almost Got Him polecam. Te odcinki z genezami czarnych charakterów, z Two-Face'em czy z Clayface'em. Wszystko to było dużo lepsze niż Batman z Mr.
Mr. Freezem.
Freezem również jak najbardziej. Więc Batman Mask of the Phantasm, fajny film, ale no nie jest to top 3 Batmanów na pewno.
Dobra, to przechodzimy do najlepszego filmu, najlepszej części tego odcinka. No to proszę bardzo.
Ja mam zacząć?
Tak. W twoim sercu jest tylko jeden film.
Może być tylko jeden. Nie, właśnie w moim sercu są dwa. I jeden być może lubię bardziej i chyba ty o nim powiesz.
O.
Natomiast muszę wskazać Mrocznego Rycerza. Sorry.
<laughs> Dlaczego mnie przepraszasz? <laughs> To jest bardzo dobry film.
No jest to bardzo fajny film. Co prawda to jest trochę tak jak Powrót Batmana Tima Burtona, w sensie, że to jest film Christophera Nolana, w którym akurat tak się składa, że jest Batman. No ale fajnie, to jest przede wszystkim super opowiedziane. Tutaj się krystalizuje pomysł Christophera Nolana na blockbuster, na to, żeby po prostu było głośno i epicko. Te wszystkie równolegle rozgrywające się sceny, które się kumulują po prostu, a my siedzimy na widowni i myślimy, a co się dzieje, co się dzieje? No plus to jest ten film tematycznie bardzo sprawny. Można sobie tutaj ambitne eseje pisać o starciu między porządkiem a chaosem, symbolizowanym oczywiście z jednej strony przez Batmana, z drugiej strony przez Jokera.
No.
I to jest film, który też fajnie dekonstruuje Batmana. Z jednej strony podpinając się pod aktualne w momencie premiery tematy ze świata, na przykład wojna z terroryzmem, wtedy bardzo na czasie. Z drugiej strony uniwersalne jakieś takie filozoficzne rozkminy o zależności między wolnością, sprawiedliwością a przemocą. No i oczywiście Heath Ledger. Paradoks tego filmu, bo to jest taki czynnik nienolanowski, który decyduje o tym, że ten film wznosi się ponad Nolana nawet. To jest jeden z lepszych filmów Nolana zdecydowanie. No i jeśli o mnie chodzi, to chyba najlepszy film o Batmanie, przynajmniej na razie. Czekamy na drugi film Matta Reevesa.
Więc dla mnie Batman, The Batman Matta Reevesa, to jest Batman naszych czasów.
Wiadomo, ma D w tytule, więc jest najlepszy.
<laughs> Najlepszy. Tak, Robert Pattinson wciela się tutaj w Bruce'a Wayne'a i w Batmana i co jest niesamowite, że trudno zobaczyć różnicę między tymi dwoma postaciami. To znaczy Bruce Wayne jest dokładnie dziwny i niepokojący, tak jak Batman i taką właśnie chyba powinien być postacią ze wszystkimi swoimi traumami. Jest fajnie wygrana nierówność społeczna, jest fajnie nawiązanie do jakby współczesnej walki, wojny, która się dzieje między innymi w internecie.
Riddler jako pato youtuber.
Riddler jako pato-youtuber. Jest mrocznie, ale tak mrocznie noirowo, przypomina to filmy trochę Finchera. Jest przepięknie sfotografowany ten film. To, że nie miał nominacji do Oscara, to jest skandal. No ogólnie widowisko, pościgi samochodowe, Colin Farrell jako pingwin, co tu więcej dodać?
Nic więcej dodać. Więcej dodać możecie tylko wy w komentarzach, krytykując nas po całości, z góry na dół, który film o Batmanie jest waszym zdaniem najlepszy, który jest najgorszy, który najbardziej niedoceniony, a który najbardziej przeceniony. Piszcie i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku Na Noże.
Do zobaczenia.